Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj trochę taki niecodzienny temat, a właściwie codzienny, bo porozmawiamy o związkach, jednak pod kątem programu Ślub od pierwszego wejrzenia, w który ostatnio się właśnie wciągnęłam i siłą rzeczy patrzyłam na ten program właśnie z perspektywy terapeuty, z perspektywy różnych programów podświadomości, które były bardzo widoczne w ludziach, którzy brali w nich udział. Dlatego bardzo mnie zainteresował ten temat i chciałam się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami. Co prawda nie mam telewizora, ale raz chodziłam do siostry, a raz do brata, aby obejrzeć co tydzień jeden odcinek. Nie wiem, czy Wy znacie ten program. On polega na tym, że zgłaszają się do niego uczestnicy, których dobierają w pary i biorą po prostu ze sobą ślub i przez miesiąc mają się poznać, mają mm, później zdecydować, czy zostają w tym małżeństwie, czy nie. Bardzo fajny eksperyment psychologiczny i tam też właśnie psychologowie występują jako doradcy. Chciałam tylko też zaznaczyć, że jeśli chodzi o różnicę pomiędzy psychologiem a terapeutą, to psycholog właśnie w tamtym programie doradzał, w jaki sposób się zachowywać, co jest prawidłowe, co jest nieprawidłowe, a terapeuta dociera do źródła problemu i pomaga go rozpracować. Dlatego psychologowie, którzy byli w programie, doradzali właśnie tym parom, kiedy miały problemy, jak sobie z tymi problemami najlepiej poradzić. A ja patrzyłam na te pary pod innym kątem, pod kątem właśnie tego, co im się uruchamia, kiedy są ze sobą, kiedy są w związku. I pięknie tutaj widać, że ludzie zgłaszający się do tego programu deklarują ogromną chęć wejścia w związek. No, bądź co bądź związek małżeński, jednak no, też związek właśnie partnerski. Wszyscy są chętni, zdecydowani, otwarci i wykazują gotowość do takiego właśnie eksperymentu. Kiedy jednak znajdują się już w takiej sytuacji, która jest dość ekstremalna, prawda? Bo zaczynasz żyć tak naprawdę z obcym ci człowiekiem i zaczynasz go poznawać. Siłą rzeczy musisz się odnaleźć w tej nowej sytuacji. Więc ja nie zazdroszczę uczestnikom takiego wyboru, bardzo ich za to podziwiam, za taką właśnie odwagę. No i później jak oni już są w tych związkach, jak zaczynają siebie poznawać, to pięknie było widać u jednej z par, jak y, początkowa euforia, początkowy szał ciał i zadowolenie przerodziło się właśnie w dystans. I tam psycholog właśnie wypowiadał się na ten temat, że mm, akurat to była kobieta, która się odsunęła, że mamy takie przekonanie, że jest zbyt pięknie, żeby było prawdziwie.
I tutaj też bym się z tym zgodziła. I ja patrząc na to właśnie pod kątem podświadomości i świadomości, świadomie my bardzo często wykazujemy chęć do czegoś, na przykład, żeby zarabiać więcej pieniędzy, żeby właśnie mieć szczęśliwy związek, czy aby mieć dzieci, cokolwiek Wam się tam nie wymarzy i pragniemy tego z całego serca. Wydaje nam się, że jesteśmy na to otwarci, a jednak często nasza podświadomość nas tam nie wpuszcza z jakiegoś powodu. I tych powodów może być tak naprawdę wiele. Prawdopodobnie jest to po pierwsze poczucie własnej wartości, czyli nie zasługuję. Po drugie, poczucie winy, czyli nie wolno mi. Czy to w porządku wobec innych, kiedy ja na przykład będę miała lepiej, zwłaszcza wobec moich bliskich. I poczucie bezpieczeństwa, czy to jest bezpieczne? Ponieważ nasza podświadomość lubi sobie robić taki bezpieczny grunt, nawet jeśli on się wydaje dla nas po prostu hardkorowy, to dla podświadomości jest bezpieczny. Dajmy na to wchodzenie non-stop w toksyczne związki. Dla podświadomości może to być bezpieczny grunt, ponieważ wychowaliśmy się w domu, gdzie była przemoc, gdzie rodzice się nie szanowali lub nie kochali i my doświadczaliśmy tych emocji i dla nas w jakiś sposób one się stają bezpieczne. I później właśnie w przyszłości szukamy sobie też takiego partnera, który zapewni nam podobne emocje. Dlatego też na podstawie tego programu, kiedy jedna z uczestniczek odsunęła się po tej pierwszej euforii, było widać, że w jej podświadomości jest zapisane, że być w szczęśliwym związku albo być szczęśliwą jest niebezpieczne. Później też to się troszkę wyjaśniło, ponieważ ona opowiadała, że była w takich właśnie trudnych relacjach. I widać, jak pięknie podświadomość jej się po prostu broniła, że tak powiem, nie być szczęśliwą. Może dostrzegacie też taki schemat u siebie, bo kiedy przyjrzymy się swojemu życiu i właśnie swoim marzeniom, dlaczego te marzenia się nie spełniają, dlaczego nie mamy tego, czego pragniemy? Ponieważ to właśnie podświadomość i programy w niej zawarte blokują nam skutecznie to, czego chcemy. I teraz możecie sobie zadać takie cztery pytania, żeby odkryć, który program Wami steruje. Najpierw pomyśleć sobie o rzeczy, którą chcecie osiągnąć, której pragniecie, a następnie zadajemy sobie pytania. Czy zasługuję na to? Ta odpowiedź musi być szybka, nie taka przemyślana. Pierwsza odpowiedź najlepsza. Czy to jest bezpieczne? Czy to jest w porządku wobec innych?
I czy akceptuję to w pełni? I jeżeli na przykład spiszecie sobie te odpowiedzi na kartce, to będziecie mieli czarno na białym, nad czym warto popracować, czyli nad którym programem warto się pochylić, żeby właśnie osiągnąć to, czego chcemy. Druga rzecz, którą zauważyłam w tym programie, to to, że po pewnym czasie partnerzy, czyli właściwie małżonkowie, zaczęli sobie przypominać rodziców. I pięknie to było widać, nawet nie musieli tego ukrywać, ponieważ w jednym z dialogów yy, mężczyzna powiedział do kobiety, że mówisz tak jak moja mama. No i właśnie wtedy się zaczyna tutaj nam zabawa, bo bardzo często przyciągamy sobie partnerów na wzór mamy lub taty, albo jeszcze częściej na wzór mieszanki obojga z nich, żeby nie było po prostu za nudno. To nie jest tak, że na przykład jeżeli kobieta przyciąga sobie partnera czy męża, to zawsze będzie na wzór taty i na odwrót. Nie, to wcale nie musi tak być. A powiem więcej. Nasz partner pokazuje nam głównie tego rodzica, od którego doznaliśmy więcej skrzywdzenia. Dlatego, że ten ból jest bardzo często na wierzchu i woła o uzdrowienie. Bardzo często właśnie na sesjach terapeutycznych spotykam się z kobietami, które miały tak zwane narcystyczne matki i one później sobie przyciągają narcystycznych właśnie partnerów. Dlatego, że ta mama grała główną rolę w domu i od tej mamy doświadczyli dużo nieprzyjemnych emocji, sporo bólu czy traum. I teraz też możecie przyjrzeć się waszym związkom i zastanowić się, czy wasz partner bardziej przypomina mamę czy tatę. A jak już przejdziecie przez to pierwsze pytanie, to jak pogrzebiecie głębiej, to okaże się, że wasz partner ma cechy i mamy, i taty. Zaczynamy zauważać, że denerwują nas w tym człowieku cechy, które denerwowały nas w rodzicach, że ranią nas rzeczy, których doświadczyliśmy właśnie z rąk mamy lub taty. Kolejna rzecz, jaką zobaczyłam właśnie w tym programie, a którą da się zauważyć praktycznie w każdym związku, jest to tak zwane gonienie króliczka oraz zamiana ról. Nie wiem, czy Wy dostrzegacie w swoich związkach taki schemat, że raz nam bardziej zależy, a raz tej drugiej osobie zależy. Raz ja gonię, a raz ta druga osoba goni. Raz ja uciekam, a raz ta druga osoba ucieka. Wiadomo, jak jest ten, który goni, to musi być ten, który ucieka, prawda?
I tutaj wkracza nam właśnie taki schemat, na temat którego już nagrywałam jeden podcast. Kocham Cię właśnie dlatego, że mnie odrzucasz. Jesteśmy bardzo często przyzwyczajeni do tego, że miłość to odrzucenie, dlatego że doświadczyliśmy tego odrzucenia jako dzieci. I wydaje się być naturalne, że jak ktoś zaczyna się od nas odsuwać, zaczyna uciekać, nie wiem, w swój świat, albo ma swoje problemy, albo szuka czegoś innego, to my zaczynamy gonić. Ponieważ wydaje nam się, że im bardziej się postaramy, im więcej zrobimy, pokażemy, że nam zależy, tym ta osoba się szybciej do nas z powrotem przysunie. I tutaj wchodzi kolejny program z podświadomości, nie zasługuje na miłość, więc muszę o nią walczyć. Proste. Jeśli chcemy wyjść z tego schematu, z tego takiego błędnego koła gonienia króliczka, to warto pochylić się nad poczuciem odrzucenia. Po pierwsze po to, żeby przestać przyciągać partnerów, którzy nas odrzucają, a po drugie po to, abyśmy czuli większy spokój, kiedy ktoś potrzebuje się odsunąć. No bo niestety najczęściej jest tak, że jak ktoś odsuwa się w związku, to my odbieramy to bardzo personalnie. To nie chodzi o to, żeby wejść w obojętność, kiedy na przykład ktoś potrzebuje czasu dla siebie, potrzebuje się odsunąć, tylko aby czuć jak najwięcej spokoju i nie czuć takiego rozdzierającego żalu, takiej rozpaczy. Jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłam, to u nas bardzo często występuje właśnie taki mechanizm ucieczki, kiedy jest trudno. I oczywiście jest to wyniesione z domu. My nie jesteśmy uczeni życia w związku, jak się postępuje, kiedy przychodzi konflikt. Przeważnie rozwiązujemy konflikty tak, jak rozwiązywali nasi rodzice, ponieważ to się w nas zarejestrowało. A kiedy dochodzą emocje, to już w ogóle bardzo często podświadomość przejmuje nad nami kontrolę. Ja oczywiście nie stawiam tutaj na nikim krzyżyka, tylko obserwuję, jak wyglądają właśnie dzisiejsze związki. I uważam, że warto uczyć się tej komunikacji pomimo wszystko. Jednak tutaj sama komunikacja nie wystarczy, ponieważ my bardzo często mamy zarejestrowane w naszych podświadomościach, że kiedy mówimy o swoich uczuciach, kiedy czujemy, to znaczy, że jesteśmy słabsi. Dotyczy to zarówno mężczyzn, jak i kobiet, chociaż u mężczyzn się częściej objawia. I mamy później takich twardzieli, twardzielki, którzy nie powiedzą, co ich boli, dlatego że nie chcą przegrać.
Więc jeżeli Wy macie problem z ucieczką w związku, na przykład z ucieczką od konfrontacji, to warto przyjrzeć się właśnie temu programowi w głowie, że mm, kiedy czuję, jestem słaby. I ja tutaj popracowałabym z wewnętrznym dzieckiem i popracowałabym nad poczuciem bezpieczeństwa. I wiadomo, że to się nie zmienia tak od razu, za pstryknięciem palców, tylko potrzebujemy czasu, żeby na nowo nauczyć się czuć bezpiecznie z własnymi emocjami. No to dzisiaj na tyle, tak na świeżo po zakończeniu właśnie sezonu Ślub od pierwszego wejrzenia. Dajcie znać, czy też oglądaliście, czy też śledziliście, czy też interesują Was mechanizmy panujące w związkach. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, pomocy w swojej własnej relacji, to zapraszam Was serdecznie na sesję indywidualną online. Pozdrawiam.